Siemano. W tym filmie chciałem Wam przedstawić kroki montażowe. Pierwszy krok. Planowanie i nagrywanie. Materiały lepiej nagrywać krótsze, treściwe. Ja kiedyś też robiłem tak, że nagrywałem dużo materiału, długie, długie fragmenty wideo, a później miałem problem, żeby się do tego zabrać, bo było tego dużo. Wszystko jest takie, gdzieś się coś znajduje, nie wyciąłem tego. Lepiej zrobić krótsze, nawet powtórzyć, wykasować jakąś rzecz nieudaną, powtórzyć ją w formie takiej skróconej. Wtedy się łatwiej połapać w tym wszystkim i też łatwiej montować. Jeżeli mamy za dużo tego, to zniechęcamy się, musimy szukać później po tych nagraniach, wszystko to nam obciąża też program do montowania. Także lepiej krótsze formy. Drugi etap. Montaż. Mamy już materiał, jakieś fragmenty. Teraz wszystko możemy sobie od razu wgrać na oś czasu. Pokazuję to jak. I ja tak właśnie robię najczęściej. No chyba że mam jakieś takie, nie wiem, pokawałkowane, że trochę mówię, trochę jest nagrywane z komputera, ale i tak lepiej to od razu wszystko nagrać, wgrać na oś czasu i wtedy tak, wybieramy najlepsze rzeczy i wstępnie sobie montujemy, jak to ma wyglądać. Ja tak robię. Trzeci krok. Gdy mam to już wstępnie pomontowane, robię sobie przebitki, czyli wstawiam jakieś materiały na powyżej głównej ścieżki montażowej i również dodaję tu efekty specjalne, czyli jakieś przejścia, jakieś bajery takie. To jest taki etap wzbogacania, powiedzmy, filmu. Na tym trzecim etapie można też dodać ścieżkę dźwiękową na sam dół i wstępnie wyeksportować film. Ja tak też właśnie robię. Czwarty etap. Po wyeksportowaniu sprawdzam sobie całość materiałów, gdzie co trzeba poprawić, zaznaczam sobie minutowo, w którym momencie. I teraz od razu przechodzę do poprawek. Jeżeli sobie robimy poprawki, ja robię to od końca, tak jakby, żeby ta oś czasu mi nie przeszkadzała, bo jeżeli sobie zaznaczę minutowo poprawki, wtedy jeżeli robię je od końca, to te minuty początkowe mi zostają. Pamiętamy przy tych poprawkach o ważnym przycisku Ripple All Tracks, to jest kluczowy przycisk, bo dzięki temu przesuwa nam się całość zmontowanego materiału. Dzięki temu nie musimy później martwić się, że nam się coś przesunie na którejś ścieżce, tylko wszystkie ścieżki się razem przesuwają. Ewentualnie robię też tak, że na ścieżce dźwiękowej zaznaczam kłódeczkę, wstawiam, żeby ona się nie ruszała, czyli dźwięk, który jakby ma urozmaicać wideo. Warto sobie tu wstawić od razu filtr na całą ścieżkę Gain Volume, czyli regulacja poziomu dźwięku. Ja sobie tak robię, właśnie obniżam tam na minus 15 albo minus 20, w zależności jak ten głośny jest ten utwór. Jeżeli chcemy coś podnieść w jakimś momencie tą muzykę, to możemy sobie wyciąć fragment tej muzyki w trakcie tej ścieżki dźwiękowej i tam podnieść wartość Gain Volume. Siemano. <coughs> <laughs> Sorry. Dobra, jeszcze raz.